Witam wszystkich na moim kanale. Dziś chciałbym Wam zaprezentować następnego Opla Corsę 2019 rok, Salon Polska, jeden właściciel. Cały samochód w oryginalnym lakierze, do sprawdzenia u mnie na miejscu. Samochód prezentuje się bardzo ładnie, tylko pogoda jest nie bardzo. Przebieg 134 tysiące, samochód z oryginalnym LPG, Opla, serwisowany po wymianie filtrów oleju, na dzień dzisiejszy bez żadnej inwestycji. No chyba że ktoś dokupi opony na lato, bo posiadam tylko jeden komplet zimówek do tego samochodu. Samochód bez żadnych skaz, wad, rdzy, czysty w środku i pachnący. Szukających takiego samochodu, który jest naprawdę mega oszczędny w jeździe, zapraszam do kontaktu. Subskrybujcie kanał, byście byli na bieżąco z moimi samochodami. Zainteresowanych zapraszam, gdyby chcieli coś więcej dopytać.